Cześć, witajcie. Tutaj Gosia z kanału Margolada. Dzisiaj przychodzę do Was z dwoma projektami. Można powiedzieć, że są bardzo podobne, bardzo zbliżone do siebie, jednak są małe różnice, ponieważ mamy dzisiaj 21 styczeń, jest to Dzień Babci, jutro jest Dzień Dziadka, więc to są prezenty od moich dzieci dla właśnie dziadków i babci. Prezentują się następująco. Może najpierw powiem o kolekcjach, ponieważ kolekcje, jakie użyłam, to są kolekcje z Craft O'Clock i pierwsza jest And Remember, tu akurat z ekstrasów, bo już mi się skończyły, pocięłam tamto z głównego, więc większość jest właśnie z tej kolekcji And Remember i całą prawie że małą kolekcję, z mały bloczek zużyłam z Ladies and Gentlemen. Tutaj na okładce już można zauważyć, że te motylki lekko się błyszczą. Tutaj są też kropeczki i jest to właśnie efekt, jaki uzyskałam dzięki tym Glass Drops z Fabryki Dekoru. To, o czym ostatnio mówiłam na filmiku, że ja wiem, że to nie jest płynne szkło, ale wydaje mi się, że zobaczcie, no efekt jest fajny, jest podkreślone, coś się tutaj świeci i zawsze jest to coś tak jakby wyciągnięte, że ona nie jest taka całkiem prosta, bo jak widzicie na okładce nic więcej nie ma, a jednak jest taka przestrzenność. Dobrze, zajrzyjmy do środka. Zaczniemy od tego. Wymiary jest to 16 na 16 cm. Tak ma się okładeczka, zawiązywane z jednej strony tutaj. Tu mamy otwieraną klapeczkę na magnes. Tutaj jest moja rameczka, którą się wreszcie doczekałam, którą mogę użyć. I zobaczcie, tutaj jest taki motyw z tyłu, można wkleić zdjęcie. O, na przykład tu mam takie przycięte, jakieś próbne. Zobaczcie, wkładamy. I jak to super wygląda. Naprawdę. Na następnej stronie lekko tylko zdobione tutaj dziurkaczem brzegowym i tutaj powycinane elementy z kolekcji, za które można fajnie wsadzić zdjęcie. Akurat mam stronę przygotowane. Zobaczcie. Zobaczcie, jaki fajny efekt. Mam nadzieję, że moje dzieci się nie pogniewają kiedyś za udostępnianie ich zdjęć, ale uważam, że to ale tu mamy dwie kieszonki, do których użyłam folii. I w kieszonce mamy matę, na której obustronnie można przykleić zdjęcie. I tutaj można również mniejsze zdjęcie wkleić, a tutaj zapisać jakieś ważne informacje. To już dziadkowie sobie będą wpisywać. Mamy tył.
I z drugiej strony mamy kieszonkę z takiej karty. Tu są również maty, dwie maty. Tu mamy kolejną kieszonkę, kolejną ramkę i książeczkę na dwa zdjęcia. Na następnej stronie przygotowane na zdjęcia i tutaj za tym ukryte są tagi, gdzie również można coś zapisać. Tak wygląda jeden. Tak prezentuje się drugi. Ja przeliczyłam, to tutaj zmieści się 18 zdjęć. Ja już mam je przycięte, przyklejone, czekają teraz tylko przycięte i nieprzyklejone, czekają na wklejenie. To jest właśnie z tej kolekcji Ladies and Gentlemen. I to ma się tak następująco. Książeczka. Tu z kolei nie ma motylków, ale tym Glass Dropsem pociągnęłam kwiatuszki i ozdobiłam właśnie takimi kropelkami, jakby rosa. Kieszonka, w kieszonce mata, a także miejsce na kolejne zdjęcie i jakieś zapiski. Miejsce na zdjęcie i kolejna kieszonka. Z drugiej strony mamy książeczkę na dwa zdjęcia. Podobnie jak w tamtym jest mata. Mata jest kieszonką, są dwa tagi. Tu mamy ramkę i kolejne miejsce na zdjęcie. Myślę, że papiery są tak zdobne, że tutaj naprawdę niewiele elementów więcej potrzeba. Jest to bardzo fajny pomysł naprawdę na wykorzystanie, bo zobaczcie, to można postawić również w takiej postaci i te nasze zdjęcia, które znajdują się na tych miejscach, na tych matach, tworzą nam taki rodzaj ramek i ozdobę na dłuższy czas, nie tylko w dniu babci czy w dniu dziadka. Dziękuję ślicznie za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!